Na Placu Artystów w Kielcach we wtorek stanęła widowiskowa instalacja z makiet drzew i niebieskiej ogromnej wstęgi symbolizującej wodę. W ten sposób Fundacja Ekologiczna Arka zachęcała Kielczan do oszczędzania wody.
Kropel jest dużo, całe wiadro symbolicznych kropel. Kto uzbiera najwięcej kropelek, dostaje dodatkową nagrodę od nas.
W taki symboliczny sposób właśnie będą łapać tą deszczówkę. Dzisiaj co prawda żar z nieba i deszczówka niestety nam bardzo ucieka w czasie upałów. To są te zmiany klimatu i to powoduje problemy.
Happening Łapmy wodę to element ogólnopolskiej trasy edukacyjnej Zielona Ręka. Podczas niej w formie instalacji wystaw, posterów, warsztatów i konkursów organizatorzy akcji informują uczestników o prostych działaniach proekologicznych, które każdy z nas może wprowadzić do swojego życia.
Poprzez łapanie deszczówki, poprzez oszczędzanie wody w domu, poprzez zbieranie szarej wody, czy proste podczas kąpieli, kiedy, kiedy tej wody zużywamy dużo mniej, czy nawet zakręcenia w czasie mycia zębów kranu, bo jak się okazuje, też nie wszyscy to robimy.
Partnerem akcji jest Urząd Miasta Kielce. Podczas wydarzenia pracownicy Wydziału Gospodarki Komunalnej i Środowiska promowali działania ekologiczne prowadzone w mieście, między innymi zakładanie łąk kwietnych.